W zadaniu będziemy poszukiwali pary liczb całkowitych dodatnich w postaci, tak jak tutaj zapisałem. Te pary otrzymamy bezpośrednio z tego równania, które jak widzicie ma dwie niewiadome. Wyznaczmy najpierw z tego równania x. X to się równa osiemnaście minus trzy y. Następnie wyznaczmy z tego samego równania y. Czyli najpierw zostawiam po lewej stronie trzy y, x przenoszę na prawą stronę. Następnie dzielę obustronnie to równanie przez trzy i otrzymuję takie wyrażenie. Z warunków zadania wynika, że ta para liczb x i y ma być liczbą całkowitą dodatnią. Więc możemy zapisać, że x i y musi być liczbą dodatnią, czyli większą od zera, i jednocześnie x i y jest liczbą całkowitą. Ok, jak znaleźć te pary? Otóż musimy sobie na początek rozwiązać takie dwie nierówności. Sprawdzić, kiedy x jest większe od zera i kiedy y jest liczbą większą od zera. No więc za x do tej nierówności wstawiamy osiemnaście minus trzy y i to jest większe od zera. osiemnaście przenoszę na prawą stronę. Otrzymuję po lewej minus trzy y, po prawej minus osiemnaście. Następnie dzielę obustronnie tę nierówność przez minus trzy. Stąd otrzymuję y, ten znak odwracam, minus osiemnaście podzielić przez minus trzy to sześć. Y jest mniejsze od sześciu. Za chwilę ten warunek, który tutaj otrzymaliśmy, połączymy z tym warunkiem, ale póki co pod y podstawmy drugie równanie, czy drugie wyrażenie w postaci sześć minus jedna trzecia x. I to jest większe od zera. Minus jedną trzecią x zostawiam po lewej stronie, na prawą stronę przenoszę minus sześć, następnie mnożę obustronnie tę nierówność przez minus trzy, stąd otrzymuję x mniejsze od minus sześć razy minus trzy to osiemnaście. Spójrzmy więc na warunek dotyczący x. X jest liczbą większą od zera i jednocześnie mniejszą od osiemnastu. Możemy zapisać, że x jest między liczbą zero a osiemnaście, prawda? Czyli spełniona jest taka podwójna nierówność, co przy pomocy przedziału można by było zapisać w ten sposób, że x należy do przedziału od zera do osiemnastu. To samo możemy zrobić z y.
Y to liczba między szóstką a zerem, czyli y jest większe od zera, a mniejsze od liczby sześć. Zatem y mieści się w przedziale między zero a sześć. No i właściwie w tym momencie przechodzimy do ostatniego etapu rozwiązania, czyli będziemy wyznaczali pary liczb x i y. Tutaj najprościej będzie, jakbyśmy podstawili do tej pary liczb za x wyrażenie, które tutaj mieliśmy, tak? Czyli osiemnaście minus trzy y. Ja sobie zapiszę x, y i teraz w miejsce x wstawiam wyrażenie osiemnaście minus trzy y. Oczywiście to wyrażenie policzyliśmy w tym miejscu, tak? Dokładnie o to chodzi, tylko ja mam to przysłonięte, dlatego biorę to z tej nierówności. O, to będą pary liczb tej postaci, gdzie możemy dopisać, że y należy do przedziału od zera do sześciu. Tak? I dodatkowo y jest liczbą całkowitą. Więc z tego przedziału wybieram na początek y równe jeden i wyliczę, ile wynosi x. Czyli za y podstawiamy do tego wyrażenia jedynkę. To będzie osiemnaście minus trzy, to się równa piętnaście. Więc pierwsza para wygląda tak. piętnaście, jeden. To jest pierwsza para spełniająca to równanie. Następna liczba, wybieram y równe dwa i wyliczam, ile wynosi x. Mamy osiemnaście minus trzy razy dwa, to się równa osiemnaście minus sześć, to się równa dwanaście. To jest druga para, dwanaście, dwa. Kolejna para dla y równa się trzy, x to się równa osiemnaście minus trzy razy trzy, to jest równe osiemnaście minus dziewięć, to się równa dziewięć. Czyli będzie to liczba dziewięć, trzy. No i teraz zobaczmy na pewną, czy zwróćmy uwagę na pewną prawidłowość, jaka tutaj występuje. Jak zwiększam o jeden y, to x zmniejsza mi się o trzy. No więc kolejną parę wyznaczę już tak Na podstawie właśnie tej prawidłowości, tak? Czyli mam sześć, cztery, później znowu ta szóstka się zmniejszy, mam trzy, pięć, no i następnej pary już nie wpisuję, ponieważ y miał pochodzić z tego przedziału, prawda? Szóstki nie ma w tym przedziale, więc kończymy na tym momencie. Wyznaczyliśmy w tym, w ten, w ten sposób pięć takich par.